Dzień dobry, nazywam się Dawid Pater, jestem producentem jabłoni, jak i wiśni. Nasze gospodarstwo składa się ogólnie z dwunastu i pół hektara, w tym połowa to wiśnie, jak i jabłka. Wcześniej zbiór owoców był bardzo trudny, trwający długi okres. Przyszły takie czasy, że jest ciężko o pracowników fizycznych, dlatego skorzystaliśmy z pomocy unijnej z PROW-u w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na kombajn otrząsarkę do wiśni, przez co zbiór stał się bardziej efektywny, szybszy i przyjemniejszy. Do obsługi takiego kombajnu potrzeba pięć osób, osiemdziesiąt arów pola można zebrać to w dwa dni, przez co czas i, i, i komfort pracy jest dużo lepszy. Uważam, że takie programy unijne są bardzo dobrym, dobrą proporcją na przyszłość, gdyż takim ludziom, młodym sadownikom jak ja na pewno bardzo pomagają. Korzystałem również z programu Młody Rolnik, który również mi pomógł, ułatwił pracę. Na cel tego programu było wzięte nasadzenie sadów jabłoniowych oraz opryskiwacz sadowniczy, który również ułatwia mi agronomię i ochronę przed szkodnikami czy innymi chorobami. Dzięki temu moja praca w polu jest bardziej efektywna, tak jak mówiłem, a za chwileczkę przejdziemy tutaj dalej i pokażemy, jak praca w polu przy kombajnie otrząsarką wygląda tutaj u nas w sadzie. Także zapraszam. Główną taką pomocą doraźną a propos dokumentacji tych programów wszystkich była właśnie tutaj firma PRoINVEST, która stała na wysokości zadania i zawsze raźnie mi tutaj pomagała, pilnowała i prowadziła cały projekt związany właśnie z modernizacją, czy na przykład programem Młody Rolnik, za co jestem bardzo wdzięczny i polecam wszystkim, którzy chcą, czy się boją zaryzykować i wejść w takie programy unijne z firmą PRoINVEST. Także polecam serdecznie.
Znajdujemy się na skupie owoców w Międzygórzu. Na chwilę obecną kupujemy wiśnie, wiśnie klasy pierwszej, klasy drugiej, czyli wiśnia na mrożenie, wiśnia na tłoczenie. Na dzień dzisiejszy zbiór jest w pełni. Rolnicy przyjeżdżają z okolicznych wiosek. Od godziny już piątej rano wydajemy opakowania, jak i skrzynkę, jak i kistę na owoce. Odbiór owoców już zaczyna się od godziny szesnastej, rolnicy się zjeżdżają. O godzinie dziś osiemnastej są już ładowane samochody, które odjeżdżają na zakład.